Kolejny triumf lidera, szalona końcówka w wykonaniu Legii, a do tego indywidualne popisy zarówno w ofensywie, jak i w defensywie. Zaczynamy magazyn skrótów piątej kolejki Centralnej Ligi Juniorów. Rozpoczynamy od dwóch zaległych spotkań trzeciej kolejki. W meczu Cracovii z Zagłębiem strzelali tylko ci pierwsi. Do przerwy jeden zero po golu Bartłomieja Kafla, ale dużą zasługę przy tej bramce miał Jan Mróz. To on nadał tempo tej akcji i zaliczył asystę. Po zmianie stron dwa kolejne gole dla Pasów. Pierwszy zdobyty bezpośrednio z rzutu rożnego przez Jakuba Myszora. Bramkę na trzy zero strzelił natomiast Jakub Gut, a Cracovia dopisała sobie kolejne trzy punkty. W środę graliśmy też w Szczecinie. Pogoń kontra Legia. Obie drużyny w mocnych składach, a pierwszy gol padł zaraz po przerwie. Autorem Fabian Grzelka. Legia potrzebowała niespełna dwudziestu minut, by wyrównać. Na listę strzelców wpisał się Jakub Kisiel, trenujący na co dzień z zespołem rezerw. Po stronie Pogoni z dwójki zszedł między innymi Mateusz Łęgowski i to on w osiemdziesiątej minucie zapewnił portowcom trzy punkty w starciu z Legią. Zostajemy w Szczecinie, bo również tu rozpoczęła się kolejka numer pięć. W starciu z Górnikiem Zabrze prowadzenie Pogoni już w trzeciej minucie dał Kamil Kort, a niedługo potem świetną szansę, by wyrównać, miał Kosma Zawada, który zmarnował jednak rzut karny. Nie udało się trafić z jedenastki gościom, no to trafili gospodarze, choć też na raty. Olaf Korczakowski na dwa do zera, ale jeszcze w pierwszej połowie kontakt złapali mistrzowie Polski. Daniel Cieśla z golem do szatni, co zwiastowało ciekawą drugą połowę. No ale w pięćdziesiątej drugiej minucie padł kolejny gol dla Pogoni. Kacper Łukasiak i wydawało się, że to już zakończy emocje w tym spotkaniu. W osiemdziesiątej drugiej minucie jednak rzut karny numer trzy, tym razem dla Górnika. Marcel Peda, on również nie trafił za pierwszym razem, ale koniec końców padł gol. No a w czasie doliczonym, uwaga, uwaga, jeszcze jedna jedenastka. Alan Lubaski z szansą na zapewnienie Górnikowi jednego punktu, ale to Marcel Mendes był bohaterem tej akcji. trzy do dwóch dla Pogoni po tym szalonym spotkaniu. Dopiero w czasie doliczonym padł jedyny gol w starciu U K S-u S M S Łódź ze Escolą Varsovia. Oskar Świątkowski w taki oto niecodzienny sposób zapewnił gospodarzom zwycięstwo, już trzecie z rzędu. Mogący się pochwalić idealnym bilansem Śląsk Wrocław o piąty kolejny triumf walczył z Koroną Kielce i kluczowy w tym meczu był drugi kwadrans drugiej połowy. Natan Wysiński na jeden do zera w sześćdziesiątej ósmej minucie, a pięć minut później Śląsk poszedł za ciosem za sprawą trafienia Ryszarda Jakubiaka. Śląsk więc ponownie wygrywa, ale traci pierwszego w sezonie gola. Miłosz Strzeboński z rzutu karnego, dwa jeden dla gospodarzy. O kolejne derbowe zwycięstwo walczyła Cracovia, tym razem z Hutnikiem Kraków. Prowadzenie objęli jednak goście za sprawą trafienia Mikołaja Styrczuli, no ale błyskawicznie nadeszła reakcja Cracovii. Po upływie stu dwudziestu sekund odpowiedział Jakub Myszor, mocny strzał lewą nogą i gol na jeden jeden. Ten sam zawodnik okazał się zresztą bohaterem tego starcia. W siedemdziesiątej ósmej minucie Myszor wykończył indywidualną akcję Jakuba Guta i zapewnił Pasom drugi triumf w derbach.
W meczu Gwarka Zabrze z Zagłębiem Lubin wszystkie trzy gole padły między piątą a dwudziestą trzecią minutą. Jako pierwszy trafił Marcel Górski z jedenastu metrów. Podwyższył na dwa zero kwadrans później Paweł Kruszelnicki, który wszystko w tej akcji zrobił sam. Zabrał piłkę rywalowi, minął ostatniego obrońcę, rozpędził się, a gdy na horyzoncie pojawił się bramkarz, również jego oszukał, a wszystko zakończył strzałem do pustej bramki. Trzy minuty później nadzieję gospodarzy podtrzymał jeszcze Oliver Mansfeld, ale więcej goli w Zabrzu już nie padło. Na koniec Sopot, skąd transmitowaliśmy w ten weekend starcie Lechii Gdańsk z Legią Warszawa. Zaskakująco dobrze rozpoczęli gospodarze. Już w czternastej minucie Patryk Nowakowski z małą pomocą Łukasza Rytylewskiego dał Lechii prowadzenie, które miejscowi utrzymali aż do osiemdziesiątej trzeciej minuty. Wtedy to Patryk Pierzak najpierw wyłuskał piłkę spod nóg rywala, a potem huknął na bramkę, nie do obrony dla bramkarza. I gdy wydawało się, że skończy się na remisie, w ostatniej akcji meczu Wiktor Kamiński wywalczył rzut karny, który chwilę później z dużym spokojem sam zamienił na bramkę. Świetna końcówka, która gwarantuje Legii trzy oczka. Przełożone na inne terminy zostały starcia Jagiellonii z Wisłą i Arki z Lechem. W rozegranych meczach najczęstszy wynik to dwa do jednego. W takich rozmiarach wygrały Legia, Cracovia, Zagłębie i Śląsk. piętnaście punktów na koncie Śląska, trzynaście goli strzelonych, no i ten jeden stracony. Po dziesięć oczek mają U K S S M S i Cracovia. Tylko trzy mecze rozegrała jak dotąd Jagiellonia. Szóstego gola i to na wagę trzech punktów dołożył w tej kolejce Wiktor Kamiński z Legii. Dublet Jakuba Myszora z Cracovii, który jest teraz wiceliderem wśród strzelców. A tak wygląda rozkład jazdy w szóstej serii gier. Na pierwszy plan wysuwają się derby Dolnego Śląska pomiędzy Zagłębiem a rewelacyjnym na początku sezonu Śląskiem Wrocław i to właśnie ten mecz pokażemy na żywo na kanale Łączy Nas Piłka T V. Ruszamy z naszą transmisją w niedzielę w samo południe.